Rozmawiam z panią Anią Wygrzywalską, gorliczanką z dziada pradziada. Myście mieszkali na...
Myślę, mieszkaliśmy na Stróżowskiej osiemdziesiąt sześć, w domu pożydowskim, w którymśmy zamieszkali od czterdziestego trzeciego roku, bo wcześniej mieszkaliśmy na Podkościelnej, a w czasie wojny Niemcy chcieli zrobić ulicę strategiczną pod kościołem, bo wojska i sprzęt przemieszczał się przez miasto w jedną i w drugą stronę.
Tak.
No i stamtąd musieliśmy się wyprowadzić, a, a że jeszcze było pod, na Podkościelnej też było gospodarstwo, też mieliśmy krowy, więc rodzice, rodzice,
Ale zaraz, na Podkościelnej było gospodarstwo?
tak, było gospodarstwo, więc rodzice szukali takiego domu, żeby, bo przecież krowy były <laughs> jedynymi żywicielkami w czasie wojny, więc to było ważne. I znaleźli domek pożydowski na ulicy Stróżowskiej. Pod kościołem, pod kościołem, jak mieszkaliśmy, to był dom murowany, trzyrodzinny, przylegający do żydowskiego przedszkola.
Tam było żydowskie przedszkole.
Tak, a oprócz tego za drogą, za, za, za domem, kilka metrów była wybudowana szklarczykówka i tam mieściło się gestapo.
Gestapo. Ja przepraszam bardzo. Chciałabym jakoś na dzisiaj przełożyć lokalizację waszego domu. Czyli jadąc od Nowego Sącza, od Zawodzia, to dom by stał po której stronie?
Dom stał po prawej stronie, naprzeciwko groty piaskowej, która jest na stoku góry cmenta, cmury kościelnej.
Po prawej y, y, kościelnej.
Tam, tam była, mieściła się nasza piwnica.
To już wiem.
Były drewniane drzwi, tam się przechowywało ziemniaki, mleko, mleko <laughs> też.
A jak wyglądała y, ulica? Czyli y, przechodząc na drugą stronę, musieliście przejść przez ulicę do tej piwniczki.
Przez tak, tak do tej, bo tatuś prowadził warsztat rymarski, a ciotka była krawcową i prowadziła pracownię krawiecką. Szyła kaftany, zapaski, jak to dawniej się mówiło, dla, no, kto tam z klientów przyszedł. Przedtem się mówili, że mówiło, że przychodzili Rusini, Rusini, no.
Czyli y,
I do tatusia przychodzili gestapowcy, też żeby naprawił pasek, czy tam zeszył coś. No więc taki był kontakt szklarczykówka i tu zaraz był dom. A za nami, też w paru metrach, był znowu warsztat Gubały i tam warsztat stolarski, no, który tam robił, no powiedzmy w tym okresie trumny, trumny były robione najbardziej, zaraz i zaraz ochronka.
Ale zaraz obok była ochronka też, prawda?
No ja chodziłam do ochronki do czterdziestego trzeciego roku. Że zadasz mi pytanie, czy pamiętasz <laughs> historię ze siostrą. Pamiętam taką historię. W pewnym momencie był krzyk, siostra płakała, bała się, a myśmy były ściśnięte w kącie, też wystraszone, co się dzieje. No i, i tego, i tam było, że, że mężczyzna w drzwiach stoi i że ma kopyta.
Ale co, widziałyście te kopyta?
<laughs> Ale co ja mogę, jak ja, <laughs> czy ja widziałam, <laughs> człowiek wystraszony był.
A, czyli pamiętasz niesamowite historie ochronkowe.
Także pamiętam, ale pamiętam, tak, ale jeszcze pamiętam, no z pobytu właśnie, z mieszkania w Szklarczyk, pod Szklarczykówką, tak pod szkarpą. Ta szkarpa była też z jednej strony, tak jak rodzice mówili, że mieszkał pustelnik, to było wyżej, to też były takie pustelnik, tak.
Pustelnik? W środku miasta?
W środku miasta też miał takie tak, drewniane drzwi i też taka grota była i tam, tam,
A co się z nią stało, nie wiesz?
wiesz, to piaskowiec, wszystko to się, wszystko się osunęło.
Osunęło się.
A oprócz, a oprócz tego, jak się szło schodkami do kościoła, to też była na szkarpie taka półka, że można było wejść na tą półkę i też tam były, no nie wiem, w tej chwili może to były ubikacje albo coś. Wiem, pamiętam, że były jakieś takie drzwi drewniane.
To po której stronie, jak się wychodzi do góry, po prawej czy po lewej? Do góry wychodzimy do kościoła.
Tak, wychodzimy, to są, teraz to są nowe schody, a przedtem były stare, takie łukowate schody z, z poręczą.
Tak, wiem. Jest, mam zdjęcie, tak?
Z poręczą, jeździło się po tej poręczy na dół, bardzo była metalowa poręcz, to się jeździło.
Mhm, na dół.
Więc razu pewnego do, do rodziców przyszedł gestapowiec z prośbą, czy my z siostrą, siostra jest starsza, byśmy nie poszły do Szklarczykówki, bo tam on ma krawcową, która szyje ubranka dla ich, dla jego dzieci.
Jego dzieci pewnie.
Tak. No więc z obawami wielkimi, ale rodzice pozwolili, żebyśmy tam poszły. Pamiętam tylko moment, że szło się do, po schodach do góry, Był jeden duży pokój i w tym pokoju byli Niemcy. Było wesoło, stoliki, tak jakby coś jedli, gwarno było w tym, na posiłek czy coś i później był taki maleńki pokoiczek i tam krawcowa zrobiła przymiarkę tych stroi, co, co poszyła dla dzieci tego gestapowca.
Czyli...
Później tak jak rodzice mówili, że, że ta krawcowa została zastrzelona i że, powtarzam to, co, co mi się utrwaliło, że zawisła na bzach, bo na skarpie tej kościelnej rosły piękne bzy.
Mhm, mhm.
No, to, to tak, tak, tak mi się to, to przypomina.
Aniu, a mnie jeszcze bardzo ciekawi, ja pamiętam na przykład opowieść mojej mamy, która mówiła, że widziała, jak zaszczelono przy tej grocie jakieś Żydówki. Czy ty tak coś takiego słyszałaś?
Nie, to znaczy, to znaczy też chyba no, z przekazu, czy bo już albo utrwalone, bo tatuś miał stół rymarski przy oknie. No w kuchni tą pracownię miał i tego, i no ja jako mała, no to lubiłam przez okno tam patrzeć i w pewnym momencie, że została zastrzelona jakaś osoba i, i ja do taty wrzeszczałam, tato, nie patrz, nie patrz, bo tam zabita. No, zabity czy zabita, to tak, tak, taki moment. Ale oprócz tego jeszcze, bo wspomniałam, że były, to był rodzinny dom, ciotka pracownię, tatuś warsztat, ale oprócz tego było mieszkanie z tyłu i przyjechali Żydzi z Lipska i tam w tym domu, w tym mieszkaniu zamieszkali.
Żydzi z Lipska?
Z Lipska, wcześniej gdzieś już w trzydziestym czwartym roku ojciec był, był zaraz chory i za, został zastrzelony przed domem, a co się z żoną stało, to nie wiem.
Aha, aha.
W każdym razie syn był lekarzem, no i został zabrany do getta. Siostra sobie przypomniała, że nawet w nocy uciekł z tego getta, żeby sobie wziąć ciepłe jakieś tam okrycie i uciekł. A w tym, kiedy była pacyfikacja Żydów, to, to myśmy z ciotką zostały w domu, a, a ta, tato z siostrą swoją schował się do pryzmy cegieł, która była na podwórzu, tam się schowali, a mamusia poszła do y, pani, y, no teraz mi leciało inne nazwisko, y, Gubałowej, tam, tam Przebywali tych, tych parę godzin tego, tego pogromu, który był w Gorlicach. No, no, no. Bo to nie w jednym dniu.
Ja, ja mam jeszcze pytanie, bo ulica, ulica zapewne wyglądała inaczej niż dzisiaj.
No.
Pamiętasz ulicę pod kościołem?
No to tylko z, z, od Mickiewicza zjeżdżało się w dół, a tam, tam no nie było,
A jak było z nawierzchnią?
to była nawierzchnia taka błotna, błotna, nie było, nie było innego, a dalej no to Gawor mieszkał naprzeciwko, taki domek drewniany był naprzeciwko ochronki, później był Kowarza dom i, i były ogrody. No to rodzice szukali takiego domu, żeby było, była i stajenka, i, i ten na dwie rodziny ten dom. Ja, ja tu był na, na, na Stróżowskiej był ten dom pożydowski pusty.
Ale to jest, ty mówisz o tym miejscu stawiska, prawda?
Tak, tak, tak. Po,
Czyli ten domek po Żydzie, który fajki robił?
po, był fajki, wytwórnie fajek na Gebel.
On się nazywał Gebel.
Gebel, tak.
I tam żeście zamieszkali.
I, i tam myśmy zamieszkali, no, niedaleko zaraz.
A jak się wam mieszkało w tym domku?
No więc <laughs> tak przypomnę, jak sobie,
Czy jakieś fajki jeszcze tam y, zostały?
jak sobie przypominam, to znaczy nie przypominam, ale jak opowiadali rodzice, więc to był dom na dwie strony, jak się mówiło.
No ale ty chyba go pamiętasz, prawda?
Sionka długa, tak, długa sionka, na strych schody drewniane były i po jednej stronie była, była kuchnia i pokój, po drugiej stronie też była kuchnia i pokój, ale w kuchni, w kuchni była zrobiona chyba pracownia do wyrabiania fajek, bo strasznie było tego błota niesamowicie.
Czyli on wyrabiał fajki gli- gliniane.
A gliniane, tak, a oprócz tego to było y, tam, gdzie też pomieszczenie, no to myśmy to nazywali później stajenką, bo tam stanęły krowy i świnka była chowana. No więc tak jak pamiętam, były formy tych fajek, no jeszcze te fajki były, były. No tatuś był zawsze i przed wojną zamiarem wybudowania domu, a że tu były rodzinne pola ze strony i mamy, i taty, więc tą krowę można było w tej stajence tam, to, czy dwie krowy i świnkę sobie hodować i, i, i bliżej to było. Ale, ale jeszcze, <laughs> czekaj, jeszcze wracam, wracam, bo było, że było gospodarstwo nad, pod, Podkościelnej.
No właśnie.
To możesz sobie wyobrazić, że też były dwie krowy chyba. I te krowy przepędzało się przez most na Ropie, bo było pole na Zawodziu i tam te krowy się pasły. A zawsze była jakaś pomoc w domu. W domu była Zawsze jedna czy dwie pomocy, które pomagały się tym, bo tatuś był rymarzem, ciotka krojczyni i, i, i krawcowa.
A dlaczego ciotka, a mama?
Mama jako gotowała obiady i, i pilnowała do szkoły, żebyśmy <laughs> chodziły.
Aha, aha.
No, także niejednokrotnie na plecach te pomoce nosiły dla krów siano czy coś, a jak nie, no to wozem się najmowało wozaku, wozaka i, i a, a jeszcze ci powiem, że ciotka, ciotka Kozłowska, no i, i, i z, z swoim bratem, to dziadek był też rymarzem, to z wyrobami jeździli do Bardejowa na jarmaki i tam sprzedawali swoje wyroby, przed wojną te swoje wyroby sprzedawali.
Ale to było przed wojną.
Więc najmowali korzennika Żyda, Żyda, bo tak się nazywa korzennik, i tam gdzieś mieszkał na Podkościelnej i rano, w nocy gdzieś koło drugiej jechali tym wozem na ten jarmark.
A czemu korzennika? Aha.
No a później wracali, no a, a zawsze ciotka tam, czy z gór, czy do Bardejowa, czy do Nieznajowej, tu bliżej na jarmark, i gdzie był jarmark, to wyjeżdżali. Więc siostra z kuzynką wychodziły na most na Ropie, bo ciotka zawsze przywoziła jakieś tam, dostawała, dostawała jakieś serki czy coś od, od tamtych gospodarzy. A ciotkę nazywali Kumcia. Przyjechała nasza Kumcia. No, a dlatego nazywali Kumcią, bo ciotka miała trzydziestu, podobno około trzydziestu chrześników w górach. Ciotka była, nie, była zamężna, ale nie mieli dzieci. No widocznie no, lubili i tą ciotkę <laughs> na Kumcie do chrztu.
Aha, kumcia chrzestna, tak wiem.
Kumcia, jako przyjechała nasza Kumcia, jako chrzestna.
E, Wspominałaś, że jeździli również do Nieznajowej. O, tam był duży rynek, prawda?
Tak, tak. Duży rynek był i tam widocznie odbywały się te targi.
Ona miała też e, wśród Łemków swoich chrzestnych, tak?
Te, tak, tak, i wśród Łemków też miała chrzestnych.
Mhm.
Także, że, że a, a, a potrzebowali te kaftany, no to, to, to i ciotka najmowała jeszcze do szycia tak, że miała jakieś tam uczennice, uczyła, jako, jako w mieście pracownia, dojazd był blisko, także, że no, a tatuś jako rymarz to znowu były różne historie, naprawy, jakieś tam homonta. Jeszcze ci powiem, jeszcze ze Stróżowskiej ulicy, bo to też <laughs> niewiele osób pamięta. W każdym razie przed naszymi oknami to była posesja pana Święcha.
Tak.
Pan Święch był budowniczym i wybudował pomieszczenie na składowisko lodu, lodownię, tak nazywało się pospolicie lodownia, i składał bryły lodu.
Ale przepraszam, w którym miejscu wybudował tą lodownię? Jesteś w stanie to teraz jakoś...
No ja, ja jestem w stanie, to jest teraz ulica Stawiska, przejeżdża, przejeżdża, przechodzi.
No po, po jednej stronie budowlanka, po drugiej y, nie.
Nie, nie, to było bliżej, bliżej naszego domu.
Aha.
To było, jak jest budowana duży dom pana Święcha, to było niżej. No jest ten dom jeszcze ten niżej, a oprócz tego to było wąski, długi budynek.
Rozumiem. Mhm.
I tam był skład, bryły lodu były składowane, cięte na rzece, na ropie, które były potrzebne do, no powiedzmy, do jeszcze do wyrobów lodów, ale do, do szpitala potrzebowali schładzać coś, no w każdym razie to miał dosyć duże.
Y, skąd cięte? Na ropie?
A
A to było y, po wojnie.
to było, to było przed wojną.
Czy przed wojną? Przed wojną.
Przed wojną, tak. No i pamiętam, ale oprócz tego to był jeszcze taki budynek z cegły wybudowanej, no tamte też musiały być z cegły, ale to były i takie okna, taki długi był, ciągnący się do rzeki, wiesz,
Znaczy do Stróżowianki.
do Stróżowianki. Wąski, długi taki budynek.
Mhm, mhm.
A oprócz tego był taki, taki budynek też jako, jako składowisko i tam były składane trumny w czasie wojny. Przywożone były no, tam od, od stolarzy te trumny były składowane tam jako
I to było y, miejsce niemieckie czy, czy miasta?
nie, to jako, tak, niemieckie, nie, to, to było niemieckie, niemieckie.
Niemieckie.
No i razu pewnego ja, no patrząc, siedząc przy oknie, podjechał samochód ciężarowy z trumnami. No, wiedziałam, że tam trumny i w pewnym momencie zobaczyłam, że otwiera się trumna i wychodzi mężczyzna z trumny, tak.
Z trumny?
I ja wtedy zemdlałam z wrażenia.
<laughs> Nie wiesz, co to było za cudo?
No, takie miałam bardzo dosyć silne omdlenie, że później rodzice poprosili doktora Otęskiego, żeby przyszedł i, i tego tam przebadał, no coś tam zaradził, żebym ja się nie bała. No to taki, taki moment pamiętam, <laughs> jak zajechało auto i wieko się podnosi, tylko To sam musiał sobą podnieść wieko, bo nie widziałam tam innego mężczyzny, bo tak to może by to nie było takie, takie bardzo, takie straszne.
Mhm, mhm. Takie straszne.
<laughs> No. No, później musieliśmy się wyprowadzić, bo znowu droga, pod kościołem też droga poszła, to sam przed, przebył dwukrotnie, powiedzmy, no traciło się majątek, no bo, bo, bo jak budowanie drogi, mam nawet jeszcze dokument z Urzędu Miasta, że należy opuścić na, na, na Podkościelnej dom do tego i do tego czasu.
Tak, przeprowadzaliście w związku z przebudową budowanie drogi, tak. Masz taki dokument?
Mam, mam taki dokument, tak, mam, mam ten dokument. No, niestety się musiało się stamtąd wyprowadzić do takiego domu. Ale <laughs> no, znowu się to wiąże.
Tak.
No i później tatuś wybudował dom na, bo na swojej parceli, tu na górce. O, jeszcze ci opowiem ciekawego historię, też związane z drugą wojną światową, no. więc w czasie wojny nie wolno było hodować świniek, bo, bo trzeba było to raz, że oddawać, ale no tam ukradkiem hodowano te świnki.
Trzeba było oddawać.
I stryjek mój, taty brat, Feluś, z panem Sikorą listonoszem wymyślili, że kupią świnkę gdzieś tam na obrzeżach Glinika i tą świnkę trzeba było przewieźć, przewieźć do, do domu, żeby resztę zrobić. A w związku z tym, że pan y, Sikora był dobrym też i, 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 i masażem, a, a kolegom znali się, to wymyślili, że wynajmą sobie fiakra pana Ciudę, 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 pana Barszcza, tak był nazywany pan Ciuda, i tą świnkę ubiorą już zabitą, ubiorą w chustę dużą, podwiążą też pod, pod głowę też drugą chustę, tak zakamuflują, usiądą jeden z jednej strony pod boki wezmą tą, tą kumoszkę, tak można było <laughs> nazwać tą świnkę, no i że będą jechali, jechali do, do miasta, rozmawiając, śmiejąc się tam i, i tak przewieźli tą z, z tego, z Glinika tą świnkę tu na, na Stróżowską ulicę, także nie została skonfiskowana.
Masażem. Jakiego? Ciuda. A jak smaczna była kiełbaska?
I chyba dobra <laughs> kiełbaska na, na pewno w tym czasie, ale jeszcze tak, to tak, oczywiście, pewno, ale oprócz tego to jeszcze tak sobie przypomniałam teraz, że wujek, mamy brat,
No, ryzykowali, ryzykowali.
Był rozbity, bo transporty przychodziły do, do, też do stacji tego Gorlice. Widocznie też się dowiedzieli, że transport ma z mięsem przyjechać. Był rozbity wagon i wujek ćwiart, połeć, no już teraz nie wiem, czy to była świnka, czy, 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 czy ciele, czy, czy jałówki jakieś. W każdym razie to na plecach, przy, bo to młody był mężczyzna, przeniósł, idąc rzeką, rzeką, Stróżowianką i przeniósł właśnie tu do domu tą, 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 tą połeć tego mięsa, ale mówi, że z samolotem, że, że strzelali też, że, że też coś, że ktoś idzie.
Wiesz, jedno, jedno co mi się z tym, tak? Mhm. Ale jedno, co mi się z twoimi teraz ostatnimi tymi opowieściami kojarzy, to głód.
No, no, no.
Prawda?
Tak, tak, tak.
Trzeba było kombinować, żeby przeżyć.
Żeby przeżyć kombin, no oczywiście, tak, no. No i później gotowało, gotowało ten rosół, żeby był dobry.
No tak.
<laughs> No, no, też jest, też jest dobry, tak, tak, tak.
Zresztą rosół dzisiaj też jest dobry, prawda?
No i co?
Dobrze, dziękuję bardzo.